Witajcie, moi drodzy, na kanale w imieniu Pana Jezusa Chrystusa oczywiście. Moi drodzy, chciałbym dzisiaj powiedzieć swoje zdanie, swoje zrozumienie pracy Boga w człowieku nad człowiekiem. E, więc moi drodzy, nie będę mówił o farbach, nie będę mówił o obrazach, nie będę tutaj przedstawiał um, sztuki malowania. Natomiast chcę te rekwizyty wykorzystać do tego, aby Wam coś zobrazować. Mam nadzieję, że będziecie ze mną i posłuchacie tego, co dźwięczy w sercu moim. Więc moi drodzy, um, każdy z nas jako człowiek urodził się na tej ziemi. Urodziliśmy się po prostu w grzechu i wyrażamy ten grzech w swoim życiu e, za pośrednictwem grzechów naszych. I nie mówię tu tylko o, o uczynkach, ale o tym, że z powodu tego grzechu, tego zepsucia, które jest w nas i w nas się przejawia, to nie tylko uczynki, ale nasze myśli, nasze pragnienia, nasza wola, nasze marzenia, cele, wszystko czym i kim jesteśmy i co czynimy, jest tak naprawdę z Bożego punktu widzenia wyrazem grzesznej natury człowieka, czyli wyraze, wyrażamy na co dzień jako grzesznicy zepsuty rodzaj życia, zepsutą naturę, wyrażamy grzech. Więc moi drodzy, i tak żyjemy wszyscy. Każdy człowiek, który urodził się na tej ziemi, bez wyjątku, rodzi się jako grzesz, grzesznik, rodzi się w grzechu i z racji tego grzechu, który odziedziczył, no, nie, wyra- no nie wyraża obrazu Boga, nie wyraża życia Boga, nie wyraża natury Boga i nie wyraża tego pierwotnego przeznaczenia, jakie Bóg względem człowieka miał. Adam i Ewa byli stworzeni na obraz Boga i zgrzeszyli, więc poprzez ich nieposłuszeństwo i poprzez owoc zakazany z drzewa poznania dobra i zła, który spożyli, zostali zepsuci, prawda? I od tamtej pory grzech wszedł na wszystkich ludzi i jest człowiek zepsuty, a ten grzech jest przekazywany z pokolenia na następne pokolenia. Ja myślę, że to jest, jak wiecie, taka kula śniegowa, która na początku jest taka, taką małą śnieżką, ale ona z pokolenia na pokolenie nabiera coraz większych wymiarów. Myślę, że to, co na zewnątrz widzimy, <clears throat> obraz y, życia ludzi, obraz człowieka, tu na ziemi, no, pokazuje, że no, człowiek jest zepsuty i coraz więcej tego zepsucia manifestuje się przez człowieka względem stworzenia i względem po prostu um, też w relacjach międzyludzkich, tak. Więc moi drodzy, myślę, że każdy, kto jest choć trochę uczciwy przed samym sobą, przed Bogiem, przed innymi ludźmi, to dobrze wie, że grzech mieszka w człowieku, przejawia się w człowieku i człowiek, który urodził się z woli mężczyzny i kobiety, urodził się w grzechu jako grzesznik i wyraża ten grzech za pośrednictwem grzechów swoich. Zarówno przez swoje własne dobro, jak i własne właśnie zło. Więc moi drodzy, no taki jest stan człowieka, człowieka naturalnego, człowieka, który jest zaliczany do tego pierwszego stworzenia, które Bóg uczynił. No i powiem wam tak, skoro grzech wszedł na wszystkich ludzi, to w nas jest pewnego rodzaju prawo, prawo grzechu i śmierci, które jest czynne w ludziach. O tym pisał apostoł Paweł, między innymi w, w liście do Rzymian, więc proszę przeczytajcie sobie list, między innymi rozdział siódmy, poczytajcie oczywiście rozdział ósmy i tak dalej, i tak dalej. <clears throat> Sami sobie oczywiście badajcie ten temat, bo ja tutaj w tym filmie to jak zawsze tylko um, jakiś tam czubek góry lodowej poruszę. Więc moi drodzy, prawo grzechu i śmierci żyje w każdym człowieku. Ono ma swojego rodzaju moc, ono działa, ono funkcjonuje. To ten grzech żyje, przejawia się w ludziach. Więc no tak to wygląda, tak? Dlatego chorujemy, dlatego mamy jakieś tam dolegliwości w obszarze duszy swojej, czyli psychiki, dlatego nie wiemy, kim jesteśmy, nie wiemy, jak żyć, nie znamy Boga. Rozumiecie, dlatego na ziemi z ludźmi się dzieje tak, jak się dzieje. Życie grzesznika jest wyrazem prawa grzechu i śmierci, które mieszka w grzesznym człowieku. Więc, moi drodzy, Jezus przyszedł, aby zniweczyć dzieła diabła, aby zniweczyć moc grzechu, aby zniweczyć, usunąć um, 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 po prostu tą skłonność, która to prawo grzechu i śmierci i skutki prawa grzechu i śmierci w człowieku. Jezus przyszedł i się objawił, aby zniszczyć grzech, więc i grzechy również.
Więc, kochani, myślę, że to jest naprawdę poważna sprawa, żeby nad tym tematem się pochylić i zastanowić się, kim jesteśmy. Czy jesteśmy ludźmi wierzącymi, czy jesteśmy ludźmi niewierzącymi. Czy jesteśmy ludźmi jako, i żyjemy jako grzesznicy wyrażający grzech w swoim życiu, czy też jesteśmy ludźmi, którzy doświadczyli nowonarodzenia w Chrystusie Jezusie, napełnienia Jego Duchem i czy żyje, żyjąc w Nim, trwając w Nim, wyrażamy nową zasadę um, funkcjonowania. Um, To jest um, prawo ducha, życie ducha, życie Słowa Bożego, życie Chrystusa Jezusa, um, którego przyjęliśmy. Więc, kochani, tak jak wspomniałem, chciałbym pokazać Wam coś i oto pokazuję. Załóżmy, że to jest to pierwsze stworzenie, że to jest pierwsze stworzenie, które rodzi się na tej ziemi i to jest grzesznik. Grzesznik jest człowiekiem, który, w którym manifestuje się to prawo grzechu, grzechu i śmierci. Um, więc to jest człowiek, który jest zepsutym człowiekiem. Ten grzech wymalował w nim swój obraz. Ten grzech, który w nim jest, przejawia się przez całą, całą jego osobę. Serce, wnętrze takiego człowieka jest zepsute. Te barwy są takimi, wiecie, grzesznymi barwami, chłodnymi barwami. Um, tu są choroby, tu są niemoce, tu są um, dolegliwości psychiczne, tu jest zepsute serce, zepsute intencje, zepsute myśli, zepsute przekonania, zepsute e, postrzeganie Boga, e, zepsute postrzeganie człowieka, tu jest brak wyrażania woli Bożej, e, tu nie ma obrazu Boga, e, tu w ogóle nie ma woli Bożej. Więc to jest to życie grzesznika. Grzesznik został przez to prawo grzechu i śmierci, przez grzech zapisany, ukształtowany. Warto sobie to uzmysłowić, moi drodzy, że człowiek jest zepsuty do cna. Jego myśli, jego pragnienia, jego wola, jego intencje po prostu, po prostu wyrażają grzech. Człowiek stał się egoistą, stał się człowiekiem, który stara się zachować to swoje życie, życie egoisty, a więc życie grzechu. Większość ludzi tego nie rozumie, moi drodzy. Kiedy człowiek uwierzy w Chrystusa, to nagle mu się oczy otwierają, zaczyna widzieć ogrom zepsucia. Zaczyna taki człowiek widzieć pod wpływem działania Ducha Świętego um, ogrom grzechu i, te, i grzechów. Zaczyna widzieć swój obraz w kontekście światłości tego świata, Chrystusa Jezusa, tego, co Bóg mówi o tym grzeszniku, o tym grzechu, o tej śmierci.
Więc dla wierzącego zmienia się perspektywa i człowiek zaczyna widzieć to, kim jest według ciała, według no, tego człowieka, który urodził się tu na ziemi z woli mężczyzny, z woli kobiety. Naprawdę przykry nasz stan jest i, i wiecie, i piękna sprawa jest to, że Bóg chce nas uwolnić od tego stanu. Bóg chce mm, nas y, zbawić, uzdrowić, uwolnić, przekształcić, y, żebyśmy nie wyrażali czegoś takiego. Tu jest śmierć i grzech, moi drodzy. Jezus tego nie przyniósł. Jezus nie daje chorób, nie daje nieszczęścia, Jezus nie daje, um, nie jest zakryty um, i tak dalej. Rozumiecie? Jezus przyszedł uwolnić ludzi od tego stanu. Więc jak grzech w człowieku jest pewnym obrazem, obrazem diabła, obrazem ojca, którym jest diabeł. Bo ten posiew, moi drodzy, który wszedł w Edenie, jest posiewem diabelskim i nasieniem diabelskim i jeżeli człowiek żyje jako grzesznik, to ten obraz, który w którym człowiek się staje pod wpływem prawa grzechu i śmierci, jest wyrazem e, diabła, wyrazem mm, pożądliwości i tak dalej, i tak dalej, wyrazem grzechu i śmierci. Więc Jezus przyszedł, aby nas uwolnić od, od tego. Cieszycie się? Bo ja się cieszę. Ja się cieszę, że Bóg mnie znalazł, moi drodzy, że mogę doświadczać już nie tego obrazu, ale żyjąc w Chrystusie mogę być zapisywany w zupełnie inny sposób, w Boży sposób, w sposób, który wyraża obraz Boga, naturę Boga, życie Boga, życie Słowa Bożego, życie Chrystusa Jezusa w Duchu Świętym. Więc moi drodzy, grzesznik jest tym, <clears throat> przychodzi Pan Jezus, otwiera nową drogę Bożej sprawiedliwości przez wiarę w Niego i żyjąc w Chrystusie Jezusie, e, roz, przeżywając nowonarodzenie, stając się nowym stworzeniem w Chrystusie, doświadczamy tego, że Bóg e, nam przebacza grzechy, wszystkie grzechy, moi drodzy, i choć te grzechy były takie, i je widzieliśmy, i je poznaliśmy, to Bóg nas, nas od tego uwolnił, po to, abyśmy już według tego nie żyli, abyśmy, według, abyśmy już na to nie patrzyli, aby grzech nie, nie był przed naszymi oczami i naszymi uszami. Bóg pragnie, aby serce nasze teraz patrzyło na Chrystusa, który jest naszą sprawiedliwością. Kiedy doświadczyliśmy nowonarodzenia, kiedy Go przyjęliśmy, kiedy zostaliśmy Jego duchem napełnieni, to zmartwychwzbudzony Chrystus Jezus w Duchu Świętym, a tym samym i Ojciec, Bóg we własnej osobie, przyszedł i w nas zamieszkał. No i Celem tego jest, aby nasze serca teraz trwały w Nim, żyły Jego życiem, po to, aby On mógł sprawować, jakby rozpakować w nas swoje przeznaczenie względem nas. Czyli Bóg zna Boży plan, swój plan do naszego życia i kiedy poddajemy się Chrystusowi, żyjemy w Chrystusie, to Bóg przez swojego Ducha nas zmienia, przekształca, formuje i wtedy zaczynamy wyrażać Boży plan, Bożą wolę w swoim życiu, moi drodzy. Więc kochani, kiedy doświadczyliśmy nowonarodzenia i uwierzyliśmy w Jezusa, to staliśmy się takim, taką czystą kartką, czystym płótnem i ten stary obraz poszedł precz w sensie, z perspektywy Boga i Bóg mówi, a teraz patrz na Jezusa, teraz żyj duchem, poddaj się duchowi, trwaj w duchu, bądź pełny ducha, pałaj ducha. Duch, Duch Chrystusa, Duch Święty w nas jest święty, jest czysty, jest sprawiedliwy, jest to Zbawiciel, jest to zbawienie, jest to zwycięstwo, jest to droga, jest to prawda, jest to życie, jest to mądrość Boża, tak? To jest ten, który ma chwałę, to jest ten, który wyraża obraz Boga, to jest życie Boga, to jest natura Boga, to, to po prostu, wiecie, to jest Bóg we własnej osobie, który przyszedł i, i w naszych duchach zamieszkał. Więc wedle udzielonej nam łaski e, mamy Chrystusa Jezusa, który jest naszą sprawiedliwością. Tutaj On jest czysty, On jest święty, e, On to jest człowiek z nieba, moi drodzy. I Bożym pragnieniem jest, abyśmy wiedzieli, mieli świadomość tego i uwierzyli w to, że naszym życiem jest Chrystus, naszym życiem jest Słowo Boże, naszym życiem jest Duch życia, który w nas zamieszkał, którego przyjęliśmy przez wiarę naszych serc jako Boży dar. Więc kochani, byliśmy grzesznikami, prowadziliśmy grzeszny rodzaj życia, wyrażaliśmy prawo grzechu i śmierci. Potem mieliśmy zwiastowaną Ewangelię o zbawieniu od tego stanu, od grzechu, od życia według tego prawa grzechu i śmierci. Mieliśmy zwiastowaną Ewangelię o Królestwie Bożym, mieliśmy zwiastowaną e, dobrą nowinę o zbawieniu w Chrystusie Jezusie, o tym, że Chrystus zbawia, ratuje, uwalnia od, od życia według tego. I kiedy Go przyjęliśmy, to staliśmy się nowym stworzeniem. Tak naprawdę Biblia mówi, że staliśmy się w Chrystusie czymś, czym nigdy nie byliśmy. A więc jesteśmy taką białą kartką, którą Bóg pragnie przez pracę swojego, swoją um, zamalować swoim obrazem. Więc tak jak wam wspomniałem, Bóg bierze farby, I zaczyna nad nami pracować. A kiedy mamy Jego Ducha, kiedy żyjemy i trwamy w Chrystusie, to Bóg pracuje nad naszym sercem i formuje naszą duszę, psychikę, no, według siebie, według swojej woli, jak również też Duch Chrystusa, którego życia doświadczamy, też ma taką, takie ożywcze działanie w stosunku do naszych ciał, prawda? Więc, kochani, Bóg bierze i pracuje nad nami w swojej łasce, w swojej mocy, w swojej mądrości, a w swojej miłości, prawda? Chrystus w nas jest obrazem Boga, który jest duchem i który jest miłością. Bo, bo, czyli Bóg mm, pracuje jako duch w nas, więc to są te farby, moi drodzy. I niech będzie, że ta farba to jest działanie Ducha Świętego nad na, naszym, naszymi myślami, tak? Bóg, Bóg wziął, ma takie pędzle Ducha Świętego i ten Duch Święty pracuje nad naszymi sercami. I On palcem swoim, czy, czy też pędzlami swoimi, przez swoją pracę, przez swoją moc, przez swoją miłość formuje w nas Słowo Boże w całej naszej istocie. Więc tu malował uczucia, tu maluje emocje, moi drodzy, takim kolorem. Tu maluje nasz system, nowe myśli, myśli Chrystusowe. Tą białą maluje swoją sprawiedliwość w nas, prawda? Formuje według swojej sprawiedliwości, według siebie, bo On jest naszą sprawiedliwością i ten Duch Sprawiedliwości w nas maluje obraz tej sprawiedliwości, którą jest Chrystus Jezus. Tutaj manifestowana jest w, przez pracę Ducha Świętego wola Boża w naszej woli, czyli nasze serce, nasza dusza jest wypełniana wolą Ojca, wolą dobrego pasterza, którym jest Chrystus Jezus. I tak dalej, moi drodzy, i tak dalej. Bóg cały czas pracuje nad nami. I powinniśmy uczyć się poddawać Bogu, powinniśmy uczyć, kierować swoje serce przez wiarę na rzeczywistość, którą jest Chrystus Jezus, i powinniśmy cały czas patrzeć na Niego po to, aby Duch Święty jakby malował wewnątrz nas obraz Chrystusa Jezusa. Funkcją Ducha Świętego jest to, że On nam objawia drogę, objawia Pana, objawia życie. On nas poucza o życiu wiecznym, którym jest Chrystus Jezus. To rola Ducha Świętego, aby mm, przynosić nam słowo dobrego pasterza, aby również o, y, przynosić nam jakby poznanie rzeczy, które mają przyjść. Po prostu Bóg na tej pustce, pustej kartce, którą zostaliśmy podczas nowonarodzenia, Poddając się Jemu, Bóg maluje obraz. Wiecie, wiecie, co tu będzie, co tu powinno być? Tu stopniowo powinien być malowany obraz Jezusa Chrystusa wewnątrz naszej istoty. Obraz Słowa Bożego, którym jest Chrystus Jezus wewnątrz naszej istoty. Więc moi drodzy, każdy z nas ma Bożą łaskę, o ile ją przyjęliśmy, prawda? O ile Go e, przyjęliśmy. Ta łaska jest różnorodna e, względem nas. E, Bożym pragnieniem jest, abyśmy poznawali tą łaskę, abyśmy przez wiarę w wierze wzrastali i wyrażali e, po prostu tą łaskę w swoim życiu. Więc Bóg przez Ducha Świętego maluje wąską drogę, maluje prawdę, maluje życie, maluje mądrość, maluje siłę, maluje autorytet, maluje, manifestuje to Słowo Boże według łaski, wedle mocy swojej, w miłości swojej, w każdym człowieku. I ta łaska jest różna dla nas, bo każdy z nas jest inny, tak? Ale istotne jest to, żeby, żebyśmy usłyszeli, że to Bóg zna plan do naszego życia. To Bóg wie, jak, jaki obraz swój wymalować w nas. W ten sposób, moi drodzy, możemy poznawać Boga, który jest duchem. Boga, którego według zmysłów i rozumu ludzkiego nie jesteśmy w stanie poznać. Oczywiście możemy czytać o Nim, na przykład z Biblii, możemy słuchać jakichś nauczań, kazań um, um, i tak dalej, i tak dalej. Możemy patrzeć na przyrodę i to wszystko świadczy o Bogu, o ile te informacje są w ogóle prawdziwe, które pozyskujemy, to one świadczą o Bogu, dają nam informacje o tym, kim jest Bóg. Ale w chrześcijaństwie chodzi o to, abyśmy trwali w Nim i przez wiarę naszych serc po prostu trwając w Nim wyrażali to życie Boga, naturę Boga, abyśmy byli naczyniami, które już nie żyją wedle modły tego świata, wedle tego prawa grzechu i śmierci, wedle kultury tego świata, wedle jakichś tam systemów tego świata, wedle wiedzy tego świata, wedle tych przekonań, które diabeł w nas wymalował. Bożym pragnieniem jest, abyśmy mieli to serce zwrócone na Niego, na tego, który z nieba przyszedł i w nas zamieszkał. I wtedy Bóg uwalnia swoje życie, wtedy z krzewu winnego do naszych serc płynie żywa woda z nieba, spod tronu Bożego. Tą wodą jest Jezus Chrystus, tą wodą jest sam Bóg we własnej osobie, życiodajny Duch.
Więc moi drodzy, <laughs> to jest niesamowite, to jest odlot, po prostu jak mówię do was, to we mnie się coś naprawdę cieszy, cieszę się z tego, naprawdę się cieszę i do tego was zachęcam, abyście szukali Boga, abyście trwali w Bogu, abyście szli do komory i powierzali się Bogu, abyście wołali: Boże, zbaw mnie, Boże, uformuj mnie. Tak, wiem, że mnie zbawiłeś, wiem, że żyjesz we mnie, wiem, że jesteś moim Panem, moim Zbawicielem, ale ja chcę Ciebie poznać, ja chcę być dzisiaj jeszcze bardziej zbawiony, ja chcę jeszcze więcej doświadczać tego obrazu, tego, kim jesteś. Ja chcę, abyś Ty używał pędzla swojego, Ducha Świętego i swoich kolorów z nieba, abyś mnie według swojego przymierza, którym jest Chrystus Jezus, pomalował, abyś mnie według tej tęczy z nieba od wewnątrz wymalował. Moi drodzy, sami nie wiemy, jaki jest Bóg. Nie jesteśmy w stanie Go rozumem i emocjami, uczuciami, um, zmysłami ogarnąć. Dlatego Biblia mówi: przestań się kierować starym człowiekiem, a wiarę swojego serca ulokuj w tym, którego przyjąłeś, który w tobie zamieszkał. A wtedy sam Pan, sam Bóg e, kształtuje w nas siebie, kształtuje pośrednika nowego przymierza, którym jest Chrystus Jezus. E, kiedy żyjemy w duchu, kiedy poddajemy się pod działanie Chrystusa Jezusa, to, to Duch Święty e, objawia nam przymierze, objawia nam tego, który jest drogą, objawia nam Chrystusa Jezusa. My pod wpływem działania Bożego Ducha, pod wpływem działania Bożej mocy jesteśmy zmieniani przez pracę Ducha Świętego, pracę Boga na Jego obraz. I zaczynamy wyrażać e, to przymierze, moi drodzy. Przymierze to jest Jezus. Przymierze to Chrystus, droga to Chrystus, prawda to Chrystus, życie to Chrystus, mądrość to Chrystus, miłość to Chrystus, e, zbawienie to Chrystus, życie wieczne to Chrystus. To są te różne odcienie, które Duch Święty w nas maluje. Bożym pragnieniem jest, abyśmy, moi drodzy, znali, może tak, wyrażali całą paletę um, kolorów z nieba. To jest Jezus, moi drodzy. Więc zachęcam was do tego, abyście zbadali swoje serce, abyście przyglądnęli się, czy aby trwacie w Panu. Żeby nie było tak, że trwamy w zmysłach, że żyjemy pod wpływem tego świata, pod wpływem jakichś błędnych doktryn albo litery tylko. Um, żeby nie było, że żyjemy pod prawem, pod przekleństwem, żeby nie było, że żeby, żeby nie było, żeby się nie okazało, że czasami yy, Okaże się, że nie żyjemy w Chrystusie, nie żyjemy w Panu, tak? Żyć w Panu to znaczy trwać w Nim. Żyć w Panu to znaczy być martwą latoroślą wobec pierwszego stworzenia, wobec przejawiania grzechu, wobec przejawiania tego prawa grzechu i śmierci i wobec tego całego świata. A być martwym to znaczy stracić z oczu um, samych siebie. To znaczy wziąć ten krzyż swój, zaprzeć się życia swojej woli. To znaczy e, położyć się jako żywa ofiara na ołtarzu i poddać się pod działanie Ducha Świętego. I Bóg wtedy używa swoich pędzli, używa w mocy swojej, w miłości swojej, um, swoich zdolności, um, aby nas, aby od wewnątrz wymalować swój obraz w nas. Moi drodzy, <clears throat> badajmy serca, poddajmy się Bogu, poddajmy się Duchowi Świętemu i prośmy, Bo- prośmy Boga, aby sam Bóg nam dał świadomość tego, czy my żyjemy w Chrystusie. A czy co my wyrażamy w swoim życiu? Jaki kształt yy, yy, nabieramy? Czy pod wpływem ludzkiej mądrości, w ludzkich zdolnościach, yy, czy pod wpływem jakichś systemów, yy, czy modły tego świata? Czy my, żyjąc w Chrystusie, doświadczamy tego prawa ducha życia, które uwalnia nas od prawa grzechu i śmierci i w ten sposób On w nas zaczyna się przejawiać, tak? On jest światłością tego świata. Chrystus w nas, nadzieja chwały, jest światłością tego świata. Amen.